Cześć, z tej strony Agnieszka, dzień dobry. Witajcie w naszej Ziemi Obiecanej. Mamy drugą połowę września i ten miesiąc, mimo tej pięknej dzisiaj pogody i najbliższych dni, które zapowiadają się bardzo ładnie w całym kraju, wiemy, że był bardzo nieszczęśliwy dla południowej części naszego kraju. Słyszał chyba każdy o przetaczającej się fali powodziowej i tym zniszczeniom, które nastąpiły właśnie w południowej części Polski. Zastanawiałam się, czy w takiej sytuacji jest moralne, aby nagrywać zupełnie takie relaksacyjne filmy, filmy, które nie niosą może edukacji jakiejś wybitnej, które nie pomagają w żaden sposób, a są po prostu momentem relaksu dla odbiorców. I mam nadzieję, że nie wyleje się tutaj na mnie żadna fala hejtu, ponieważ zdecydowałam, że będę nagrywała. I mam nadzieję, że jeżeli ktokolwiek z tych obszarów powodziowych subskrybował nasz kanał, ogląda czasami nasze filmy, mam nadzieję, że jesteście dzisiaj bezpieczni i mam nadzieję, że wszystko jak najszybciej ułoży się po waszej myśli. My tutaj w Kaliszu, ale myślę, że to jest dokładnie taka sama sytuacja jak w każdym innym mieście, miasteczku w Polsce, mamy organizowane pomoce u nas w naszym kościele, w szkole, w której pracuję. Jesteśmy częścią większych zbiórek potrzebnych rzeczy i uczymy też tego naszą młodzież, tej empatii, tej wrażliwości na potrzeby i dramat drugiego człowieka. Stąd właśnie, gdy zastanawiałam się, czy nagrywać, czy nie nagrywać, czy to wypada, kiedy inni są w tak trudnej sytuacji, nagrywam. I mam nadzieję, że w miarę możliwości zostaniecie ze mną. O czym dzisiejszy odcinek? Zbierałam wczoraj kwiaty, nie kwiaty, tylko owoce dzikiej róży. Słyszałam bardzo dużo dobrego na temat herbaty z tych kwiatów, z tych owoców i zdecydowałam się, że spróbuję. Nigdy wcześniej nie robiłam naparu, wywaru, herbatki z dzikiej róży, a tym razem pomyślałam, że ta jesień to może być taki dobry moment na takie eksperymenty. Ponoć ma bardzo dużo dobrych składników, a oprócz tego jest smaczna. No i zamierzam spróbować. Wysuszę owoce i zobaczymy, co dalej. Jeżeli macie czas i macie ochotę, to ja Was bardzo ciepło zachęcam do tego odcinka. To właśnie krzew, z którego wczoraj zaczęłam zbierać owoce. Uzbierałam miskę, taką większą miskę, ale na razie nie zrywam reszty, bo chciałabym się przekonać, że to w ogóle ma sens.
A tak widzicie właśnie te owoce wyglądają w tej chwili. Zbierałam tylko twarde, zostawiłam te, które były już lekko miękkie. Doczytałam, że właśnie takie owocki powinny być zrywane. Dlatego właśnie taka selekcja. Tylko twarde owoce, a miękkie zostawiłam już dla ptaszków. Owoce leżały przez noc w misce i widzę, że niektóre już zrobiły się takie miękkawe. Będę musiała je przeselekcjonować jeszcze. Obetnę te końcóweczki. Potem umyję dokładnie owoce, nagrzeję piekarnik i będzie można suszyć te cudeńka. To, co w ogóle zauważyłam, to co rzuca mi się w oczy, słuchajcie, to one są po prostu <laughs> śliczne. One pięknie wyglądają. W zeszłym roku próbowałam nawet do dekoracji jakichś używać, no ale niestety one dość szybko później tracą tą swoją twardą skórkę i są takie miękkie, już mało atrakcyjne. Stąd w tym roku tego nie powtarzam, ale tak jak wyglądają, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Bardzo fajny, intensywny kolor. To co? Idziemy do kuchni i zabieramy się za pracę. Wczoraj wieczorem, popołudniem, gdy zrywałam te owocki, już tak cięły komary, że robiłam to dość niechlujnie, byleby tylko zerwać. I teraz muszę te resztki gałązeczek obciąć i też zrobić taką delikatną selekcję, bo przez noc leżące owoce niestety zaczęły robić się już miękkie. Niektóre z nich, a miękkich nie chcę. Chcę tylko mieć twardy owoc do wysuszenia. I pierwsza właśnie selekcja tych właściwych. Potem je umyję. Następnie podgrzewam piekarnik do około 90 stopni i przy uchylonych drzwiczkach od piekarnika będę wysuszała róże przez około 1,5 godziny. Zobaczymy, ja tutaj cały czas będę oczywiście monitorowała to. Wiecie, no robię to po raz pierwszy, więc różnie może być. Przygotowałam sobie dwie miski, poza tą, w której mam owoce, i do jednej zrzucam to, co już mi się nie przyda, do drugiej właściwe owoce. Przygotowałam też kawkę, jak to zawsze ze mną bywa, bo ja to chcę zapamiętać jako coś przyjemnego. Nie wiem, czy wyjdzie, ale przynajmniej proces będzie przyjemny. Może zauważyliście, na oknie mam już nowe dekoracje jesienne. Byliśmy z Dawidem na giełdzie. Kupowaliśmy jabłka, śliwki i kupiliśmy również, ja kupiłam, bo to było moje <laughs> wydarzenie, dynie. Dynie te jasne, białe, kremowe takie i różowe. Są przepiękne i powiem Wam, że chciałabym jeszcze. Na razie mam je tylko tutaj na oknie kuchennym, na parapecie okna. Świetnie to wygląda, bardzo mi się podoba.
Mocno już akcentuję te jesienne elementy w naszym domu. Ja bardzo lubię jesień, bardzo lubię te jesienne dekoracje i czekam na jesień. Tak jak czekam na wiosnę i potem lato, które jest pełne kolorów, kwiatów, tak samo później czekam na dekoracje jesienne domu. I zawsze, kiedy oglądam jakieś zdjęcia na Pinterestie albo na jakichś takich amerykańskich stronach tego ganku udekorowanego dyniami, kwiatami, to bardzo, bardzo jest w moim guście. I pomyślałam, że jak już nasza modernizacja domu się skończy, to również nasze schody będą tak udekorowane, ale nawet teraz, kiedy jesteśmy w trakcie modernizacji, my mamy bardzo dużo kwiatów na schodach i wcale mi nie przeszkadza to, że jeszcze ten efekt końcowy elewacji nie jest taki, jaki będzie już tak docelowo. Stąd właśnie każdy taki element dekoracji w domu jesienny to jest coś, co ja naprawdę lubię. Piekarnik już włączony, owoce są umyte. Bardzo podoba mi się to połączenie kolorystyczne durszlaka z kolorem tym takim intensywnym, czerwono-pomarańczowym owoców. Blaszka też już jest naszykowana, więc można powoli wykładać. Całość wędruje do piekarnika, no i zobaczymy, czy godzinka wystarczy, czy trzeba będzie dłużej trzymać mój piękny produkt herbaciany w cieple. Ale ładna kompozycja. No świetne. I tutaj jakie fajne. Oglądam moją ulubioną gazetę wnętrzarską i z nią mam tak, że jak już się tak napatrzę na te ładne kadry, to potem włącza mi się taki domowy szwendacz i zaczynam przestawiać dekoracje, a czasami nawet meble. Na szczęście nie angażuję w to Dawida. Cały czas jesteśmy w procesie wysuszania róży, którą wczoraj zerwałam, a gdy już ją zerwałam, to jeszcze poszłam do naszego zieleniaka, do ogródka i zredukowałam liście selera. Sąsiadka poleciła mi, aby to zrobić tak, aby cała energia poszła w korzeń, a nie w liście. A liście oczywiście się przydadzą, mogę je poszatkować, zresztą zrobię to dzisiaj i będę mogła używać do takich jesiennych, zimowych zup. Dawid wczoraj zauważył, bardzo mi się zresztą to spodobało, że to tworzy bardzo piękny bukiet, zielony mocno, taki zdrowy, soczysty. No ale nie chcę stracić liści, więc za chwilkę je poszatkuję i pójdę do woreczków, a woreczki do zamrażalki.
Kochani, no nie udało się przedwczoraj dokończyć filmu, ponieważ po pierwsze zgasło nam światło na dworze wczoraj, a ja nie lubię nagrywać filmów tylko przy tym sztucznym świetle. Poza tym chciałam troszkę dłużej w piekarniku przytrzymać owoce i je wysuszyć. Pomyślałam też, że wystawię je na słońce, na blaszce i zrobiłam to wczoraj, zrobiłam to dzisiaj. Dawid mi też wspomniał, że u niego w domu w dzieciństwie również w ten sposób przez tydzień się wysuszało owoce róży i sprzedawało do skupu. Więc pomyślałam, że to taka będzie mieszanka, troszkę piekarnika, troszkę słońca. I już wczoraj testowałam herbatę i dzisiaj to jest moja kolejna szklanka i dzisiaj sobie zrobiłam taki napar z dodatkiem goździka i z dodatkiem miodu. I słuchajcie, ja jestem fanką czarnych herbat. Bardzo lubię Earl Greya, również w tej zimowej wersji z pomarańczą, z goździkiem, z miodem. Ale ta z dzikiej róży jest bardzo smaczna. Nie spodziewałam się, powiem Wam, w sumie nie wiedziałam, czego mam się spodziewać. Gdy piekarnik był włączony, nawet czułam lekką taką słodkawą woń w kuchni. No ale to był pierwszy raz i okazuje się, że bardzo przyjemny. A jeżeli dodamy do tego jeszcze ten aspekt naprawdę ważnych składników, które taka dzika róża zawiera w sobie, bardzo duża ilość witaminy C, więcej aniżeli mają cytrusy. Witamina A, E i te z grupy B. Ona też świetnie wpływa na pracę wątroby. Poza tym sprawdziłam wczoraj, ile kosztuje kilogram gotowego suszu, jeżeli chciałabym taki kupić przez internet. I cena okazuje się wcale nie jest niska. A ja spędziłam pół godziny na zrywaniu tych owoców, chwilkę je obierałam, a potem już sama róża pracowała na ten efekt, czyli w piekarniku i przy słońcu. Stąd stwierdzam, że to jest rewelacyjny pomysł. Nie dosyć, że to jest skarbnica bardzo dobrych, zdrowych, przydatnych, szczególnie w jesienno-zimowym czasie składników, do tego jeszcze w dobrej cenie. I naprawdę muszę powiedzieć, że smak jest bardzo przyjemny. Udowadniam właśnie.
Poza tym ten smak jest lekko taki, powiedziałabym, kompotowy. Tak mi się kojarzy. Moja mama zawsze do kompotów dodawała goździki i tak właśnie ta róża mi się tutaj łączy tak troszkę historycznie, troszkę z moim rodzinnym domem. Okej. To myślę, że chyba tyle na dzisiaj i ten odcinek o dzikiej róży i o herbacie. Domyślam się, że niektórzy z Was doskonale znają takie herbaty. Była dzisiaj u mnie koleżanka i powiedziała, że ona w dzieciństwie wyjadała ten miąższ ze środka, to, co jest w środeczku właśnie. Ja mówię, ojejku, czy tylko ja po prostu tego nigdy nie robiłam? U Dawida w domu robiono. Przyszła koleżanka, stwierdziła, że też to doskonale zna, a ja nie. No ale teraz już znam. No to co, napiszecie w komentarzach, jak tam u Was z takimi własnej roboty herbatami? Czy robicie, czy może jednak nie? Dziękuję Wam, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że zobaczymy się przy okazji kolejnego odcinka. Trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi. Do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam.